Słuchajcie, tak, więc musimy. Powinniśmy zacząć od stworzenia jakiegoś prostego diagramu bazy danych do naszej aplikacji. I tutaj od czego zaczniemy? Jaki będzie nasz główny punkt zaczepienia? Co będzie najważniejszym obiektem w naszym systemie? Jaki będzie główna tabela, ta najważniejsza, powiedzmy, dla naszego systemu? No, profile, tak? Czy profil? Czy możemy profile, czy user? Jeśli łączyć, dlaczego? Jeśli nie łączyć, dlaczego? Czy profil powinien być jednoznaczny z użytkownikiem, czy nie? Jeśli nie powinien być jednoznaczny, dlaczego? Bo możecie zrobić profile i możecie zrobić drugą tabelkę, która się będzie nazywała na przykład user. Też, ale czy użytkownik jest równoznaczny z profilem? Profil może mieć, bo zobaczcie na przykład, czy ktoś z Was wie, jak na Facebooku funkcjonują profile komercyjne, czy profile firmowe. Czy ktoś z Was kiedy miał jakąś styczność na Facebooku z takim profilem? Jest jeden profil na przykład jakiegoś sklepu, strzelam, tak? Sklep komputerowy robi sobie profil na Facebooku, tak? To nie jest tak, że żeby zrobić ten profil, zakładacie osobne konto na Facebooku dla sklepu komputerowego. Zakładacie profil i jesteście administratorem tego profilu, korzystając ze swojego zwykłego konta. Czyli jakby macie, co innego jest konto, a co innego jest profil, tak? Inne rzeczy będą na profilu, inne rzeczy będą na koncie. A propos będą na profilu, co będzie częścią, co na pewno będzie zawierał profil? Po pierwsze, wszystkie tabele w bazie danych, nie wiem, czy Michał wam to mówił i czy żeście to przyswoili, praktycznie z bardzo drobnymi wyjątkami, każda tabela w bazie danych potrzebuje identyfikatora klucza głównego. Było? Nie było? Każda tabela powinna mieć jakiś, nieważne czy go nazwiecie ID z dużej, ID z małej, czy jakkolwiek inaczej. I 99% szans będzie to int i będzie to auto-increment. Wiecie, co jest auto-increment? Nie, to co mówisz, to jest unique. A auto-increment?
Do tego samego e-maila.
Nie.
Autoinkrement w SQL-u to jest taki parametr, jeżeli nadacie go dla pola, to automatycznie jak tworzycie nowy wiersz, to daje kolejną liczbę naturalną. Czyli jak robicie pierwszy wiersz w tabeli, to tworzy jedynkę w tym miejscu, jak robicie drugi wiersz, tworzy dwójkę, trójkę, ale jak usuniecie czwórkę i zrobicie kolejny, to on nie dostanie czwórki, tylko dostanie piątkę. Tak? One są niepowtarzalne, unikatowe i są tworzone z automatu następne. Ok? I każda tabela w bazie danych, ja jestem w szoku, że tego nie mieliście, powinna mieć ID int auto increment. Druga rzecz, co jeszcze na pewno będziemy przechowywać, może od drugiej strony będzie łatwiej, co będziemy na pewno przechowywać jeszcze dla usera? Taka podstawowa rzecz, co musi mieć user, żeby był userem? Hasło i login, tak? Teraz co najlepiej użyć jako login, żeby nie mieć problemu z powtarzalnością loginów? Maila, tak? Bo mail z założenia jest unikatowy już. Nie musicie się przejmować, że ktoś założy drugie konto na tego samego maila, bo generalnie jeden mail jest tylko raz w użyciu. Też może być, przy czym z numerami telefonów jest o tyle problem, że musisz wtedy wymusić podanie wszystkich kierunkowych możliwych, tak? No bo możesz mieć ten sam numer w dwóch krajach w teorii, tak? Ale dobra, założywszy, że e-mail jako varchar, i myślę, że 128 znaków to jest takie realne maksimum. Raczej nikt nie ma adresu mailowego dłuższego niż 128 znaków, tak? Dalej, hasło też jako varchar i też jako 128. Nie dlatego, że ktoś będzie miał takie długie hasło. Czy myśmy robili Argon 2i w zeszłym semestrze? No to właśnie ze względu na Argon 2i przynajmniej 128 znaków, że można było to hasło dać. Jezu, nie ogarniam tego. Dobra, dziękuję. Raz w życiu tylko z tego korzystałem. Dobra, na razie czy coś jeszcze do usera jest nam tak na bardzo potrzebne? Na teraz nie. Do profilu co jeszcze na pewno będzie nam potrzebne? Co najczęściej jest postowane na portalach społecznościowych? Zdjęcia, tak? Czyli jak zdjęcia, to potrzebujemy tabelę na przechowywania tych zdjęć, tak? Tabelę foto. Generalnie nazwy tabel się stosuje liczbę pojedynczą tego, co trzymacie w tabeli. Czyli nie photos, tylko photo, tak? Kolumna ID, int, auto increment i to jest znowu nasz klucz główny. Co jeszcze tu będzie? Do czego będziemy dopinać zdjęcia? W sensie dołóż do profilu Do galerii, czy do jednego i drugiego? Do tego i tego. Może galerię sobie na razie odpuśćmy, ale musimy na pewno je dopiąć do profilu, tak? Jeżeli chcemy je dopiąć do profilu, to robimy sobie klucz obcy. Robiliście klucze obce? Co wy na miłość boską robicie na bazach danych? Bo wy macie ile? Dwa semestry baz danych już za sobą?
Jeden.
Jak jeden?
A semestry to dwa.
Semestry. I nie robiliście kluczy obcych w SQL-u? Okej. Będę chciał się odnieść do profilu, czyli zrobię sobie po prostu profile albo profile ID, żeby mi było łatwiej to czytać, int. I to jest klucz obcy. Jaka relacja będzie występowała między profilem a zdjęciami? 1 do wiele, 1, wiele do wiele, 1 do wiele. W którą stronę? Jeden profil będzie miał wiele zdjęć, czy jedno zdjęcie będzie miało wiele profili? Jeden profil będzie miał wiele zdjęć, czyli łapiemy sobie tutaj ten jeden do wiele. Rozumiem, że używaliście tego narzędzia już kiedyś.
Ale zawsze problem.
Nie rozumiem. O tak. Czyli jeden ID profilu pasuje do wielu zdjęć, tak? Wiele zdjęć jest na jednym profilu. A użytkownik i profil? No właśnie nie, bo mówiliśmy, że jeden użytkownik może być wielu, ale właśnie. Może mieć jeden prywatny swój, ale teoretycznie może mieć uprawnienia do wielu, więc tutaj ta relacja będzie dużo bardziej skomplikowana, tak? Możemy zrobić sobie taki proste połączenie, że faktycznie user ID i łączyć 1 do 1. Tyle, że pamiętajcie, że profile te firmowe nie będą mogły mieć 1 do 1 linkowanego ID użytkownika. I teraz problem polega na tym, że jeżeli zapiszecie w MySQL-u, że tam jest relacja 1 do 1, to on wam później nie pozwoli stworzyć profilu, w którym nie będzie pasującego konta. SQL wam nie pozwoli na to. Więc zamiast tego moja propozycja jest następująca, że tworzymy sobie tutaj taką tabelę pośrednią. Jak wam wychodzi często wiele do wiele, to robi się taką tabelę jakby pośrednią, tak? I nie wiem, jak ją możemy nazwać? Owner. I zrobimy tu coś takiego. Damy sobie kolumnę tak jak wszędzie, ID int auto increment. A następnie dodamy klucz obcy user ID i dodamy klucz obcy profile ID.
I teraz to możemy stąd wyrzucić. A zamiast tego relacja będzie wyglądała następująco. Jeden użytkownik może występować jako właściciel wielu profili i jeden profil może mieć wielu właścicieli. I wtedy tu macie 1 do wielu i tu macie wiele do 1, tak? I ta tabela może wam łączyć w dowolny sposób. To znaczy, że domyślnie jeden użytkownik będzie już właścicielem tylko jednego profilu, ale jak będzie chciał sobie założyć drugi profil, to nie ma problemu, może to zrobić i system wam się na tym nie wysypie, tak? Dobra, co tu jeszcze z takich banalnych rzeczy możemy dodać do profilu? To nie, to mówię raczej o treści. Co będzie? Imię, tak? Na profilu jako varchar. Używaliście innych typów tekstowych niż varchar? Ok. Varchar. Drugie, kolumna last name, varchar, też 128. Co jeszcze może być na profilu? Co jeszcze może być? Co jeszcze poza zdjęciem? Może być zdjęcie profilowe na przykład, tak? Skąd będziemy wiedzieć, że dane zdjęcie jest profilowym dla tego profilu? Bo tu mamy przypięte, zauważcie, zdjęcie do profilu, czyli będziemy w stanie wszystkie zdjęcia przypisane do profilu pokazać. Ale skąd ja mam wiedzieć, które zdjęcie jest profilowe? To główne. To sobie robię tutaj. Tak, coś takiego. Robię z tego klucz obcy i 1 do 1, albo czemu nie? Tak? Czyli jakby to jest 1 do 1 zdjęcie. Co jeszcze? Co chcieliście znajomych? Jak rozwiązujemy znajomych? Mamy znajomi, rozumiem, są na poziomie profil do profilu. To jak rozwiążemy znajomych? Jak powiązać znajomych dwa profile ze sobą? Friend, czy jak to się w angielskim fejsie nazywa, ktoś wie? Jak się nazywają znajomi? Friends, tak? Ok. I tutaj robimy tak, też klucz, bo musi być.
Następnie robimy friend 1, friend 2, nie wiem, jak ja mam to napisać, bo chcę dwa klucze, które się będą odnosiły do dwóch różnych profili. Ale może być profile 1 ID int i to będzie klucz obcy i to też będzie klucz obcy, a to będzie klucz główny. I tutaj relacja będzie jaka? No właśnie to jest przykład, że jakbyście łączyli dwa profile, to normalnie wyszłaby wam relacja wiele do wiele. I zamiast tego daje się tabelę pośrednią tak jak tutaj i wtedy możecie dać coś takiego, że tu jest jeden do wiele. Z tej strony bardziej będzie bardziej czytelne, ok. I tutaj również jest wiele do wiele. I w ten sposób możecie dowolną kombinację zrobić, tak? To znaczy ten sam profil może występować w kilku jako ten pierwszy i jako ten drugi. Nie wiem, jak sobie to zrobicie. W sensie, jak to potem będziemy implementować, czy pierwszy będzie ten, kto wysłał zaproszenie, czy pierwszy będzie ten, kto odebrał zaproszenie, to nie ma znaczenia, tak? Chodzi o to, że mając taką tabelę, możecie wysłać zapytanie do SQL-a, która zwróci wam wszystkich przyjaciół danego profilu. Tak? Po prostu szukając, że gdzie jeden albo drugi jest taki sam ID, jak wasz profil, dostaniecie w ten sposób listę profili. Co jeszcze? Jeszcze jedną tabelkę i będzie dość. Opis będzie tutaj, może być w profilu. Jak macie dużo tekstu, tak, to proponowałbym zrobić to jako format, jest taki format w SQL, który się nazywa tekst. Tak? I to jest po prostu tekst o bliżej niesprecyzowanej liczbie znaków. Możecie tam HTML-a wepchać też, różne rzeczy można tam wepchać. Jeszcze jedna rzecz, która mi przychodzi do głowy, taka maleńka tabela. Profile type. I to będzie, czy to jest profil służbowy, w sensie, czy to jest profil komercyjny, czy to jest profil osoby fizycznej, tak?
Można też tak zrobić z profilem, że jest prywatny, prywatny.
Jeszcze raz?
Można tak zrobić.
Też. To też w takiej tabelce trzeba będzie zrobić, ale tak, masz rację, to jest jakiś tam pomysł. I tu będzie Klucz obcy i jakaś tam zmienna type int, powiedzmy, którą sobie gdzieś opiszemy, że na przykład jedynka to jest profil prywatny, a dwójka to jest profil służbowy na przykład, tak? I znowu tutaj jeden, wiele, zaraz mam, mózg mi się zawiesił, w którą stronę powinna być relacja, pomóżcie. Jeden w wielu będzie występował. Nie, tu będzie 1 do 1. Znaczy profil będzie występował zawsze, nie tu. Profil będzie występował każdy zawsze raz w tej tabeli. Tak? Jakąś tam przypisaniem, czy jest prywatny, czy jest publiczny. Wszystko? Czy coś jeszcze dorzucamy? Zawsze to możemy rozbudować, ale pamiętajcie, że jak zdeklarujecie bazę danych i zrobicie przypisania, to już potem pewne rzeczy będą nieodwracalne, tak? Jak zrobicie ograniczenia, to pewnych rzeczy się już nie odkręci. I teraz słuchajcie, ja wam pokażę, jak zacząć, a potem będę chciał, żebyście resztę tej bazy zrobili samodzielnie, ponieważ nie robiliście pewnych rzeczy, więc ja wam pokażę, jak je zrobić. Chociaż to nie moja, że tak powiem, fucha, ale no trudno się mówi. Michała jeszcze chyba tydzień nie będzie, nie? Czy coś koło tego. No to będziecie mogli najwyżej skonsultować z nim później skonsultować sobie tą bazę, czy jego zdaniem jest poprawna, czy nie. Dobra, nowa. Niech ona się nazywa, nie wiem, profile. Nazwę, jaką dacie, obojętnie, ważne, żebyście wiedzieli, co jest do czego. I teraz słuchajcie, ja zacznę od tej tabeli, tutaj wezmę na drugie okienko. Zacznę od tej tabeli może profile. I ona ma mieć 5 co do zasady kolumn. ID, int. I tu jest, słuchajcie, AI autoincrement do zaznaczenia, tak? Jak zaznaczycie to, to się robi autoinkrementacja i od razu robi wam klucz główny z tego. Następnie first name, varchar 128, last name tak samo, Profile, wróć, profile photo ID. To zostawiacie int, bo to będzie klucz obcy. Na razie nic więcej z tym nie robicie. No i description text, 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 text. Robicie zapisz. I teraz co do zasady, będziecie mieli to na YouTubie później, więc jak ktoś nie zdąży, to się nie przejmuje. A teraz zobaczycie w strukturze tej tabeli, że tutaj przy ID jest kluczyk, to znaczy, że to jest klucz główny i że tu jest autoinkrement, tak? Czyli że jest autoinkrementacja. A druga tabela, którą od czego by tutaj, może te foto. Foto jeszcze muszę dodać tam kolumnę, bo nie było URL, bo nie mamy jak zapisać faktycznie, nie mamy jak zapisać URL do tego zdjęcia, ok? I druga tabelka w tej samej bazie, ta się będzie nazywała foto i ona ma mieć ID, tak jak tamta, autoincrement, profile ID, czyli link do profilu, ona zostaje jako int i URL jako varchar 128 to będzie URL do faktycznego zdjęcia. I teraz uwaga, między tabelami, żeby to było zrobione fachowo, powinniście utworzyć relacje. Jak utworzycie relacje, to już zacznie to wpływać na to, czy możecie, czy nie możecie wstawiać danych. Jak macie tabelę foto i tu jest profile ID, który ma być zewnętrznym kluczem do tabeli z profilami, to tak, najpierw w tabeli z profilami upewniacie się, że kolumna, która ma być, do której się będziecie odnosić, ma indeks, tak? Tutaj ID ma indeks, więc nie ma problemu, powinniśmy móc się do niej odnieść. Teraz w tabeli, w której mamy ten zewnętrzny klucz, czyli w profile, sorry, w foto, wchodzicie sobie tutaj w widok relacyjny i nazwę możecie wstawić, ale nie musicie. Zaznaczacie, że profile ID prowadzi do tabeli profile Do kolumny ID. Teraz to, co jest tutaj. To, co jest tu, pokazuje, że jeżeli skasujecie, nie pozwoli wam skasować profilu, jeśli będą istniały dla niego zdjęcia. Rozumiecie zasadę działania tego ograniczenia? Nie pozwoli wam baza danych na poziomie samego SQL-a skasować profilu, jeśli będzie on gdzieś występował w tabeli ze zdjęciami. Czyli jeżeli jakiekolwiek zdjęcie będzie przypisane do tego profilu, to nie pozwoli wam go usunąć, tak? Ani zaktualizować. Zapisz. Chodzi o to, że to wymusza wam integralność bazy danych, czyli pilnuje, czy baza danych wam się nie rozjedzie, nawet jeśli skrypty, powiedzmy PHP, czy gdzieś coś źle napiszecie, czy ktoś coś będzie mieszał w tym, to tu na tym poziomie bazy danych już nie pozwoli mieszać. W drugą stronę, teraz tu jest inny problem, bo w tabeli profile macie odniesienie w drugą stronę, czyli do zdjęć, profile photo ID. Jeżeli ja tu zrobię ograniczenie, w sensie jeżeli ja tutaj wstawię ograniczenie tak jak zrobiłem to przed chwilą w drugą stronę, to będzie błędne koło, bo nie da się wstawić zdjęcia bez wybrania profilu, a nie da się wstawić profilu bez wybrania zdjęcia. Dlatego tutaj nie będę tego wstawiał, nie wstawię tu ograniczenia, to będzie przypisane z poziomu PHP, ale nie będę tego robił z poziomu baz danych. Tak? I teraz jak sobie podejrzycie, tu jest taki widok, jak wejdziecie w bazę danych, podejrzycie sobie widok projektu, to możecie zobaczyć, że tu jest wyróżniona ta relacja, tak? Co jest podłączone z czym. I teraz chciałbym, żebyście zrobili każdy u siebie na własny użytek schemat bazy danych do tego projektu, jakiś podstawowy. Jak zrobicie tą bazę danych, chcę, żebyście ją wyeksportowali i zapisali w folderze tam, gdzie macie kod projektu swojego i wszystko razem wypchnęli na GitHuba, tak? Czyli żebyście na GitHubie mieli wyeksportowaną bazę wypchniętą z tego projektu. I to myślę, że to w zupełności na dzisiaj do roboty Wam wystarczy, żeby to zrobić i z czystym sumieniem pójść do domu, tak?